Daję.
Snajper od sklepu.
Leży.
Nawala ten snajper, uwaga.
Tu za dropem jeszcze chyba.
Ja jest. Zero ma? Dobra.
Tu jest typ jeszcze. Dwóch.
Jeden powalony.
A, widzę.
Jeszcze snajper tam strzela.
Jeden.
Siemano, z tej strony Włodar, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu powrót do starej mety, powrót do M W, który no widzę, że lubicie, macie najwidoczniej jakiś sentyment do tych broni, bo ostatnio pokazywałem Wam M trzynaście, który uważam, że jest to najlepszy karabin szturmowy aktualnie z M W w czwartym sezonie. Natomiast dzisiaj pokażę Wam najlepszego R K M-a z M W, którym jest Bruen, i powiem Wam lepsze, lepszą rzecz, że ten Bruen jest nawet dość wysoko aktualnie w rankingu spośród nawet wszystkich broni, ponieważ jego time to kill jest lepszy niż najlepsze karabiny z Vanguarda. Oczywiście no recoil mm, na te bardzo dalekie dystanse, yy, czy może nawet nie recoil, ale po prostu ciężko jest przycelować z takiego V L K trzy zero. Próbowałem inne celowniki na tym Bruenie, no niestety jakoś to super nie siada, e, i najlepiej z tym V L K trzy zero po prostu się gra, a to sprawia, że na te sto pięćdziesiąt dwieście metrów po prostu ciężko jest wycelować dokładnie w typa, precyzyjnie, e, w głowę. Wiecie, o co chodzi. Natomiast na te bliższe dystanse to naprawdę sieka niesamowicie. No i movement, który zapewnia sześćdziesięcionabojowy magazynek tej broni, e, to jest po prostu coś, co sprawia, że, e, tego R K M-u chce się używać zamiast karabinu szturmowego. Ja ogólnie go testowałem w takiej, e, kompozycji z kompensatorem. On zmniejsza recoil, e, natomiast później przerzuciłem się na tłumik monolityczny, bo ten recoil i tak jest malutki, i tak jest łatwy do opanowania, a jednak tłumik monolityczny i zwiększa zasięg, i zwiększa bardzo mocno prędkość pocisku, bo już o dwadzieścia procent, co jest no dużą różnicą, szczególnie na te dalsze, e, dystanse. No i dodatkowo nie widać nas na mapie. Dlatego ja Tobie pokazuję dzisiaj takiego builda. No i koniecznie obczaj jeszcze te dwa gameplaye, bo gierki naprawdę niesamowite.
Dobra, ten na tym dropie nie żyje.
Il a, il a eu le temps de me filer.
Włodar wchodzi tu. Obity. Leży. Jeszcze jeden na górze. Domek mały.
Tak.
Nie wychyla się?
Wyszedł, wyszedł chyba.
Oni mają na, na nas?
Jest.
O, jest, jest.
Nice.
Pan wziął.
Mierzy do mnie. Lewa.
Lotnik, lotnik.
Kurwa, tu jest kanapka.
No, tylko że to oni dostaną w pierdziel, tak czy siak. <laughs> Taka kanapka, oni uciekają. To jest Bruen.
Na czerwoną.
Hajs, hajs nas zbierają.
Lewa.
No, zabici obydwoje.
Nice.
Idę ich zlutować.
Zbieg jeden.
Ta, bo strefa ciśnie.
Na ulicy.
Pode mną typie. Albo nie? Nie, jest, jest.
Wow.
Potopili tu na farmie.
No. B S P odpalił.
Okej, czyli rozumiem, że mają wyjebane po prostu na moje pytanie.
Nalot.
<laughs> To lecie teraz.
Ten sam jesteś, woda, ten tu. Nice.
Jeszcze ktoś tam kaszę w gaziolą. Nie wiem, czy ma selfo.
Tutaj ktoś u mnie chodzi.
Fucking bot.
Tu gdzieś.
Jeszcze od bota mnie wyzywa, no nie.
I jeden chłop jeszcze w B S P.
Tak.
Widać na pomarańczu. On chyba wie o nas coś.
Tarczę weź głowę.
Powalony go tą tarczą.
Na dół. O, tu lotni. Za dropem się schował.
A ja.
Snajper od sklepu.
Leży.
Nawala ten snajper, uwaga.
Tu za dropem jeszcze chyba.
To jest. Zero ma?
Tu jest typ. Dwóch.
Jeden powalony.
A, widzę.
Jeszcze snajper tam strzela.
Jeden, jeden obity.
Je, dwóch jest, dwóch jest jeszcze.
Jeden jest obity.
Wyskoczył. Ale macie na siano.
Jeszcze jakiś snajper.
Yy, tu z domku chyba tego.
Też użyłem prawie nie ma. Na czerwonym jest.
Tam z tyłu jeszcze. <laughs>
Jeden jest na czerwonym, jeszcze drugim. Dowalam do niego.
O, przed nami tam.
Ej.
Yeah, fuck you, fucking.
Na zielonym snajper.
Są pięć osób. O, jest, biegnie tu jeden. Zostałem. Panem leży jeden typ. Może z dobicia.
Dwóch wybiegło.
Jeszcze jeden tu przed nami gdzieś. Tu za murkiem jest.
Nice.
Let's go.
Aj.
Ej, są tutaj na sklepie.
Ja, ja.
Wszedł do środka. Nie wiem, ilu ich jest, minimum jeden. Więcej, więcej.
Yeah, yeah.
Ty, wipe. No, super. Dobra, dawajcie na dropa. Są hajs. Kurde, ja ich tu nie widzę w ogóle.
Ty, z hangaru chyba.
Tamtąd strzela.
Ta, jest na hangarze. Live.
To już w miarę blisko.
Zero ma. Powalone. Zaraz nade mną.
Tak.
Jest ich trzech.
No, dobrze strzela. Jeden leży.
Dwóch leży.
Próbuję.
Kurwa, tu jeszcze jest jeden.
Ostatni został.
Lightning, on jest...
Dobra, leżą wszyscy.
O, o nie.
Ja lecę tam na niego praktycznie prosto. Jeden typo. A.
Tak.
Zabity.
Tak. O, ładnie.
O, przylepiony. Jakiś lotnik.
Jeszcze jeden B S P może weźmie, nie?
Tu jest typ.
Bez kewów, powalone.
Znowu lakusa robi.
Pa, biegnie tam na górę. Powalony jeden.
Tu jest jeszcze.
Plecy, plecy.
Jeszcze jeden.
Uwaga, plecy. Walą z górki, z czerwonego.
Tutaj na plecach. Sorry.
Plecy powalony jeden. Dobity. Tutaj jeszcze dwóch biegnie. No jest jeszcze jeden za tym domkiem. Powalony, nice. I cały czas plecy walą.
Dałem, dałem dla za tą górkę. Jak ten sklep?
Jeszcze inni się walą chyba na duchu.
Ja.
Nie, oni na tym rozpraszaczu są.
Tu są na pomarańczu. Pomarańczu jeszcze są.
Oj, na mnie.
Nie widzę jeszcze, żeby ci pomóc.
Fuck, strefa idzie.
O nie, na blisko mam.
Jeden leży. Powalony.
Nice, pięknie. Lotnik nad nami. Na dachu. Zabity.
Oni tam jest, tam jest trzech.
No on tam dalej przeżył, ja go biłem, ale on miał...
Ja powalałem tam co chwilę kogoś, ale to...
No nie, strefa mi typa powaliła.
No oni palą.
Kurde, bo tam dwóch jest na tym czerwonym.
Jeden leży.
Pięknie. Dobra, strefa idzie, zaraz będą biec. Precyzyjkę dali. Jeden powalony, prawie dobity. Ty, bo tam trzech jest.
Tam jest trzech.
Jeszcze jeden. Obity ten, co uciekł.
Erre
Nice.
Kolejna precyzyjka.
Arschgeige nicht
Precyzyjka, uważaj.
A to nie ma. No no.
Dwie ekipy zostały jeszcze.
Nie mamy tu strefy.
Nie miałem powiadomienia, myślałem, że
I są dwie czwórki.
Jak my chcemy przebiec?
To są dwie czwórki jak coś.
do lewej, no.
Czekaj, ja idę po kewy tam. Jakiś kamień w strefie widzisz?
Tu. Cały balon, kurwa. Ja już go nie widziałem.
Ja.
Tam dalej, dalej, dalej jest.
Jednego, jed, jedną ekipę masz z lewej, drugą masz z prawej.
Nie, no nie do ugrania to było.
Ten.